Z tej strony Patryk. Tym, mam, tym razem mam dla Was Nexusa dziewięć do rozpakowania, także zaczynajmy. Tutaj na przodzie mamy napisane, że to jest wersja sześćdziesiąt cztery giga z Wi-Fi biała. Tutaj mamy logo Nexus, z boku H T C, z tyłu również to samo, logo Nexus, góra nic nie ma, Android i tu takie informacje podstawowe. Także zacznijmy się do rozpakowania. Żeby to fajnie wyglądało. Sam tablet Nexus dziewięć, trochę makulatury, papier, ekologia. Sorry za to. Tutaj szybka instrukcja obsługi, co i jak, jak włączyć, jak naładować. I tutaj gwarancja i bezpieczeństwo. Nikt chyba tego nie czyta, więc lecimy dalej. Tutaj mamy kabel U S B dwa zero. I tutaj mamy adapter do gniazdka. Także znajdujemy się w Irlandii, także mamy brytyjskie wejście. I amperaż to jest półtora, półtora ampera. Także tak wygląda Nexus od H T C, Nexus dziewięć. Biały, piękny. Więc to by było na tyle. Dzięki i do następnego.